Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Szydełko Gabi. Zapraszam Was do zrobienia dzisiaj takiej mini gwiazdeczki. Jest to bardzo malutka gwiazdeczka. Jej średnica to zaledwie 3,5 cm. Wykonałam ją z kordonka Aria 5 i pracowałam szydełkiem 1,5 mm. Jeśli Wam się taka gwiazdeczka na święta podoba, to zapraszam do zrobienia jej razem ze mną. Rozpoczynam robótkę od zrobienia pętelki. Teraz robię 6 oczek łańcuszka. Zamykam kółeczko oczkiem ścisłym. Teraz będę wrabiała nadmiar niteczki, który mi pozostał, i będę na tym kółeczku robiła półsłupki. Muszę zrobić 10 półsłupków. Oczko łańcuszka za pierwszy półsłupek. Drugi, trzeci, czwarty, szósty, dziewiąty i dziesiąty. I zamykam okrążenie. Wbijam się w to pierwsze oczko łańcuszka. Robię oczko ścisłe. Niteczki, ten kawałeczek obcinam od razu, bo mi się będzie plątał. Teraz przechodzę do drugiego okrążenia. Robię 3 oczka łańcuszka na słupek, zamiast słupka. Teraz robię 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Wbijam się w kolejny półsłupek i robię półsłupek. Teraz robię znów 2 oczka łańcuszka. Na kolejnym półsłupku słupek. 2 oczka łańcuszka. Na następnym półsłupku półsłupek. Tak na przemian. Robię raz słupek, raz półsłupek. I między nimi zawsze będą 2 oczka łańcuszka. 2 oczka łańcuszka na kolejnym słupek. 2 oczka i półsłupek. I tak całe okrążenie.
Zrobiłam już 5 słupków i 5 półsłupków. I teraz jeszcze tutaj zrobiłam ostatnie dwa oczka łańcuszka. Wbijam się w trzecie oczko, które zastępowało słupek i robię oczko ścisłe. I tak wygląda nasza gwiazdka po drugim okrążeniu. Przechodzę do trzeciego okrążenia. Na początek robię 3 oczka łańcuszka jako słupek. Teraz robię 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzę na półsłupek, wbijam się w półsłupek, robię półsłupek. 3 oczka łańcuszka i wbijam się w słupek, robię słupek. 3 oczka łańcuszka na półsłupku, półsłupek, a na słupku słupek. 3 oczka łańcuszka na słupku słupek. Bardzo łatwe okrążenie, bardzo łatwa gwiazdeczka, szybko się robi i bardzo prosto. I 3 oczka łańcuszka na słupku słupek. 3 oczka łańcuszka na półsłupku półsłupek. 3 oczka łańcuszka na słupku słupek. Tutaj sobie może teraz zrobię zawieszkę. Zrobię zawieszkę z 15 oczek łańcuszka. Robię tak jak pikotek, wbijam się pod dwie pierwsze niteczki, robię oczko ścisłe i dalej robię 3 oczka łańcuszka na półsłupku słupek, 3 oczka łańcuszka, wbijam się w trzecie oczko łańcuszka, robię oczko ścisłe i jeszcze oczko zabezpieczające, takie sobie zrobię, odcinam niteczkę, później ją sobie wrobię i mam gwiazdeczkę gotową. Taka mała, śliczna gwiazdeczka.
Jeśli Wam się mój filmik podobał, jeśli Wam się podoba taka gwiazdeczka, to zapraszam na kolejne moje filmiki. Proszę o subskrypcję, komentarze i mile widziane lajki. Do zobaczenia.